Zobaczyłem ją, naprawdę jest niezła, robi wrażenie. Spójrzcie sami. Kawał pięknej lokomotywy. EP07435 na torze manewrowym między peronem pierwszym a drugim. I jeszcze pani Gołąb się załapała. Tu jest dojście na peron pierwszy i zobaczcie, jaki fajny globus.
Station, Kraków Główny. Scheduled arrival time 12:55, will arrive at
Tablica przyjazdów oraz odjazdów. Wjeżdża Intercity Mehoffer i Epoka mamy EP09002. Idę teraz na peron pierwszy nagrać odjazd składu do Katowic o super nazwie Gibki Cug. Oto on, 27WE Elf. Koleje Śląskie. Planowy odjazd, godzina 13:07. Gibki Cug, naprawdę oryginalna nazwa. Bardzo dużo miejsca jest w tym elfie. Mapka oraz przebieg trasy. I takim elfem można bardzo komfortowo dojechać z Krakowa do Katowic. W oddali EP09002 od Intercity Mehoffer. Intercity Mehoffer do Przemyśla Głównego z Zielonej Góry Głównej. I tutaj EP09002 bardzo głośno sobie dyszy. Skład Polregio, papieski. I tu smutny obrazek, zobaczcie. Graficiarze są również w Krakowie. Pociąg Polregio do Bielska Białej Głównej EN 57 20 29. Podstawia się na tor drugi przy peronie trzecim. Intercity Mehoffer gotowy do odjazdu. Jeszcze jakaś jedna, druga pasażerka spóźniona i trzecia. O rany. Tam był jakiś bieg. Jeszcze ktoś tam daleko chce wsiadać. No strasznie dużo tych spóźnialskich pasażerów. Startuje Epoka.
Wystartowała na dwóch patykach, a ja dojrzałem stonkę przed stacją. Przydałoby się, żeby ona tutaj do nas zawitała. EP09 luzem 031, a tu 025. O, proszę, austriackie wagony. Pociąg międzynarodowy.
Przy peronie piątym.
Odpoczywa EU07324, ale pantograf dotyka trakcji. Jedzie stonka PKP Energetyka, ale ja widziałem jeszcze inną stonkę, więc to już jest druga.
Uwaga
A pierwsza, którą mamy okazję podziwiać. SM42 8382. No i czuć, że dieselek przejechał, czuję to. Jazda manewrowa, zobaczcie, świecił się, był nadawany biały sygnał.
Dworca PKP. Planowy odjazd o godzinie 13:33 do 10
A to jest ta druga, piękne malowanie. SM42 2588.
Państwo, przypominamy o niepozostawianiu bagażu na dworcu.
Cudo.
Ze względu do bezpieczeństwa każdy bagaż może zostać usunięty.
Mogę śmiało powiedzieć, że stonka w tym malowaniu to jest też swego rodzaju rarytas, także super. EP09031 będzie sprzęgany do składu Matejko. A za moimi plecami rusza Pendolino, czyli Dziobaczysko, do Kołobrzegu. ED 250 011. Stonka wzięła wagony na spacer. O, jeden cały, o.
Intercity Matejko z Przemyśla do Szczecina Głównego.
Pociąg kończy bieg.
Dziewiątka szykuje się, jak widzicie, do odjazdu. Niecała minuta i Matejko powinien ruszyć. Wjeżdża pociąg ze stacji Kraków Lotnisko do Wieliczki Rynek Kopalnia.
Przez Okocim, na datę 13 godzinie 13.
Matejko gotowy do dalszej jazdy.
Pociąg osobowy Kolei Małopolskiej SKM1 na stacji Kraków Lotnisko przez stację Kraków Lotnisko, Kraków Małopolska, Kraków Główny, Kraków Zachodni,
Wagon barowy i jedynka. To był skład do Dębicy. EU07368 z pociągiem Porta Moravica. Intercity Porta Moravica z EU07368 do Grazu. A my zerkniemy, jak się prezentuje wagon klasy pierwszej. Toaleta. I zobaczmy przedział, bo akurat tutaj nie ma nikogo. Tu są bardzo ciekawe siedzenia, takie skóra albo imitacja skóry, gniazdka. Widać, że ten wagon ma już swoje lata, ale naprawdę jest czuć w nim, powiedzmy, przepych właśnie przez tę skórę. No i tu jestem ja, bo tu jest lustro. Wagon numer 350 to jest klasa druga. Zobaczymy, jak wygląda przedział. Tu już skóry nie ma, materiałowe obicie. No może tutaj jest jakaś właśnie imitacja, zasłona, półki, no i też są lustra i gniazdka. Rusza Porta Moravica.
Cztery wagony z Przemyśla do Grazu.